Witajcie moi drodzy, to ja wasza wróżka Natalia, witam się z wami serdecznie i oczywiście zapraszam was na, na horoskop dla dwunastu znaków zodiaku. W dalszym ciągu konkurs trwa. Osoby, które będą subskrybować mój horoskop, z tych osób pod koniec miesiąca będę losować i te osoby będą y, miały ze mną y, sesję tarota za darmo. Pod koniec miesiąca będę losować dwie osoby. Zapraszam Was też na mój kanał na TikToku Wróżka Natalia, gdzie tam czytam kartę dnia. Więc zaczynamy nasz horoskop. Żywioł ziemi, Koziorożec. Uczucia, zdrowie, praca i finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to wiele z Was będzie być może chciało od siebie odpocząć. Wynikną jakieś właśnie problemy i na pewno będziecie chcieli jakiś czas odpocząć, przemyśleć, ale też wiele z Was będzie chciało się poświęcić swojej ukochanej osobie i będziecie chcieli pomagać i wspierać. To będzie taki, taki troszeczkę czas właśnie też na przemyślenia różne. Jeśli chodzi o zdrowie, to widzę tutaj kontakt z lekarzem taki nieoczekiwany, być może nieoczekiwanie coś może zaszkodzić, coś może Wam dolegać, ale będzie też fachowa pomoc. Jeśli chodzi o pracę, to na pewno czeka Was dob- dobry awans, zaszczyt. Na pewno będziecie waszych stanowisk bardzo, wasze stanowiska będą dla Was bardzo za, zasłużone, dlatego że będziecie kompetentni w tym, co robicie. No i jeśli chodzi o pracę, to spełnienie marzeń. A kartą tygodnia jest czwórka buław. To też czeka Was szczęśliwy dom, szczęśliwa rodzina i taka stabilizacja. Byk. Uczucie, zdrowie, praca i finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to będzie to bardzo sympatyczny tydzień. Wiele z Was może się udać do osoby bliskiej Waszemu sercu, albo ktoś Was odwiedzi. Na pewno też będzie czas dla potajemnych spotkań, dla jakichś też flirtów, ale wiele, spa, wiele par spod tego znaku może doczekać się potomstwa lub wiadomości, że bardzo w krótkim czasie ten potomek się pojawi. Jeśli chodzi o zdrowie, to na pewno jest pokonanie problemu i to bardzo szybko. W pracy będzie się zastanawiał, czy tą pracę przyjąć, czy w tą spółkę wejść, to jak najbardziej tak, dlatego że to będzie korzystne. A kartą tygodnia jest walet, jest król mieczy, więc czeka Was jakaś konkurencja, jakaś rozmowa urzędowa, no i też yy, czegoś możecie się właśnie dowiedzieć. Środków masowego przekazu, też możecie mieć kontakt z osobą urzędową. Panna. Uczucie, zdrowie, praca i finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to wasze uczucia będą bardzo sprecyzowane, dojrzałe. Będziecie wiedzieli, czego chcecie. Jeśli chodzi o zdrowie, tu mogą być właśnie problemy. Na pewno, na pewno będziecie musieli przyjmować jakieś tabletki, pokurować się, ale to wszystko minie. Nie będzie to długi czas właśnie tego leczenia. Jeśli chodzi o e, pracę, to w pracy jakieś ukryte pragnienie, jakaś ukryta e, miłość. Wiele z Was może wejść właśnie w jakieś romanse, w jakieś flirty w pracy. No i też e, jakieś miłe towarzystwa Was czekają w tym tygodniu, no i też stabilny pieniądz. A kartą tygodnia jest dziesiątka mieczy, więc jeśli będziesz przeprowadzał jakieś zabiegi medyczne, one będą wszystkie dobrze przeprowadzone. Jeśli będziesz przeprowadzał transakcje finansowe, one też wszystkie będą pomyślnie przeprowadzone. Żywioł powietrza, wodnik. Uczucia, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to na pewno będzie dosyć umiarkowanie. Wszystko u Was w życiu się poukłada. W niektórych związkach jest zacieśnienie więzi. Jeśli chodzi o zdrowie, to na pewno będzie coś Ci dolegać. Wiele z Was może mieć jakieś zabiegi, może mieć jakieś właśnie przejścia. Też uważajcie bardzo. Kobiety, yy, kobiety spod tego znaku, jeśli są właśnie w stanie odmiennym, yy, w ciąży, muszą bardzo uważać na siebie, żeby właśnie nie poronić. Yy, w pracy też możecie mieć kłody pod nogami. Wiele z Was yy, nie będzie wierzyć, będzie Wam stwarzał, stwarzało trudności, ale nie zniechęcajcie się, Działajcie, bo pokonacie wszystkie problemy i wyjdzie wszystko na wasze. A kartą y, tygodnia jest siódemka pucharów, więc masz wiele możliwości przed sobą. Musisz się zastanowić, czego chcesz i działać, bo to osiągniesz. Bliźnięta. Uczucie, zdrowie, praca i finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to dla Was spełnienie marzeń, nowe możliwości, nowe znajomości, okno na świat przed Wami otworem. Jeśli chodzi o zdrowie, to możecie, może jakaś choroba się nawrócić, więc musicie uważać, musicie dbać, żeby nie było jakiegoś powrotu. W pracy troszeczkę takie zawirowania, niepewność, no i też uważaj, żeby ktoś ciebie nie okradł w tym tygodniu, a kartą tygodnia jest dziewiątka mieczy, więc wyjdą jakieś problemy, będzie się czegoś bał, obawiał, więc pamiętaj, że strach przeszkadza, a nie pomaga w rozwiązywaniu problemów. Przemyśleć i działać. Nie bać się, działać. Waga. Uczucie, zdrowie, praca i finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to na pewno będziesz pod wpływem jakiejś kobiety, która jest żądna, która chce rządzić, ale yy, ma jakieś zdecydujące znaczenie. I wiele w waszych związkach kobiet może po prostu się wtrącać w wasze relacje, więc po prostu nie dajcie się. Jeśli chodzi o zdrowie, na pewno jest kontakt z lekarzem, ale nie wierzcie w ich nie diagnozy, bo niekoniecznie będą one dobre i trafne. Bardziej to wszystko będzie naciągane w pracy, e, dobra, dobre towarzystwo, dobre kontakty, no i też wiele z Was może podpisać w tym tygodniu dobrą umowę. A kartą tygodnia jest koło fortuny, więc przed Wami jakieś, jakieś, jakieś szanse, coś ześle los, więc czegoś nie przegap, wykorzystaj to. Żywioł ognia, baran. Uczucia, zdrowie, Praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to wiele z Was może się w tym tygodniu rozstać. Nie będzie to najlepszy tydzień dla, dla uczuć. Będą jakieś właśnie zawirowania, jakieś przeżycia, jakieś stresy i też jeśli chodzi o zdrowie, uważajcie na zdrowie, mogą być właśnie jakieś komplikacje, będziecie wal- walczyli z uczuciami i też kobiety spod tego znaku muszą uważać na siebie, oczywiście te kobiety, które będą właśnie w ciąży, żeby nie stracić dziecka. Jeśli chodzi o pracę, to też dostaniecie jakąś wiadomość i jakaś rywalizacja Was czeka. A kartą tygodnia jest piątka buław, więc też będziecie musieli podejmować jakieś szybkie działania. Czekają Was właśnie jakieś kłótnie, jakieś sprzeczki, jakieś zawirowania. Niekoniecznie fajny tydzień, niekoniecznie fajny tydzień będzie dla Was. Lew. Uczucia, zdrowie, praca i finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to będzie bardzo umiarkowanie. Wszystko Wam się poukłada, nawet wiele z Was zacieśni więzi. Być może wiele z Was też stanie na ślubnych kobiercach w tym czasie. Jeśli chodzi o zdrowie, mogą być małe problemy, które szybko pokonacie. No i w pracy wiele z Was może dokonać jakichś dobrych transakcji finansowych. A kartą tygodnia jest piątka buław, więc też trochę czekają Was kłótnie, jakieś zawirowania i na pewno jakieś problemy będziecie mieli z kobietą. Strzelec. Uczucia, zdrowie, praca i finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to czeka Was szczęśliwy okres, szczęśliwy związek, szczęśliwa rodzina, taki szczęśliwy czas. Też wiele z Was może nagle pójść do lekarza, jakiś nieoczekiwany problem może wyniknąć, ale ten problem bardzo szybko e, zażegnacie, bardzo szybko e, wyzdrowiejecie. W pracy pieniądze, osiągniesz to, co chcesz, no i też czeka Ciebie dobre towarzystwo i jakieś spotkanie.
Zawodowe, a kartą tygodnia jest wieża, więc może Wam też coś się pokomplikować. Może Wam też do końca coś nie wyjść. Jakieś nie do końca Wasze plany się spełnią, ale to będzie miało wpływ z zewnątrz, coś się zadzieje, ale też się nie zrażaj, bo w perspektywie możesz osiągnąć co chcesz, ale nie w tym czasie, co po prostu liczysz. Żywioł wody, rak. Uczucie, zdrowie, praca i finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to ten tydzień będzie taki dosyć przyjemny, stabilny. Będziecie bardzo w przyjaźnie do siebie nastawieni, będziecie mogli na siebie liczyć i na pewno będziecie sobie pomagać. Jeśli chodzi o zdrowie, to też jest pokonanie problemu i jest radość w pracy, dodatkowe pieniądze i ktoś może Tobie pomagać, ktoś może Tobą przewodzić. No i też możesz liczyć w tym tygodniu na pomoc przyjaciół. A kartą tygodnia jest dziewiątka pentakli, więc czeka Cię dobry start w dobrą pracę i będziesz coraz więcej zarabiał. Także Twoja praca w końcu zacznie przynosić Ci satysfakcję. Skorpion. Uczucie, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to przed Wami jest nowy początek. Dla samotnych wróży to, że może w końcu zacznie się jakiś etap w Waszym życiu, że znajomość, yy, nowa znajomość może przynieść stały związek, stałą relację, ale też możecie dostać jakąś właśnie dobrą wiadomość względem uczuć, no i też jakiś prezent. Jeśli chodzi o zdrowie, to troszeczkę będziesz taki przemęczony, odosobniony i będziesz też coś przeżywał. Jeśli chodzi o pracę, to będziesz się też zastanawiał nad zmianą pracy, ale też wiele z Was może gdzieś wyjechać na jakieś urlopy wypoczynkowe w tym czasie. A kartą tygodnia jest sąd. Więc jeśli będziesz przeprowadzał jakieś sprawy sądowe, prawne, one będą pomyślnie przeprowadzone. Ryby.
Uczucia, zdrowie, praca i finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to na pewno ten związek, ten tydzień będzie bardzo pomyślny. I w starych związkach wiele z Was też może stanąć na ślubnym kobiercu, ale samotne ryby mogą poznać właśnie w tym czasie kogoś na stały związek. Jeśli chodzi o zdrowie, będziesz musiał zawalczyć, zadbać o swoje sprawy, żebyś nie miał jakichś później komplikacji i większych problemów. W pracy czekają Was jakieś zmiany. Wiele z Was może w tym okresie gdzieś wyjechać nieoczekiwanie, albo ktoś odwiedzi Cię właśnie względem pracy. Też możesz dostać jakąś dobrą wiadomość. A kartą tygodnia jest siła, więc no będzie taki troszeczkę bardzo taki szybki tydzień, no i będziesz mógł się właśnie czuć zmęczony po całym tygodniu. Dobiegliśmy do końca naszego horoskopu. Żegnam się z Wami serdecznie i oczywiście zapraszam Was na kolejny odcinek już za tydzień. Dziękuję za uwagę.